Dzień dobry, kłania się BELLATOR Maszyny Budowlane, Ruda Śląska, a przed Państwem dzisiaj kruszarka szczękowa TESAB 600i, która dzisiaj do nas dotarła prosto z Irlandii. Maszyna teraz będzie u nas na miejscu. To taka demówka dostępna dla Państwa do obejrzenia, do zapoznania się ze sprzętem, poznaniem tej marki. Także serdecznie zapraszamy do odwiedzin. Można się umawiać z naszymi handlowcami. Wszystkie kontakty dostępne są pod adresem www.bellator-mb.pl/kontakt i tam znajdziecie chłopaków Mateusza, Leszka, Mikołaja oraz Bartka, z którymi możecie się umówić i na prezentację oraz porozmawiać na temat tych maszyn. Jeśli jesteście zainteresowani, serdecznie zapraszamy. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.